Siema, e, mówi trener Paweł. Wiele osób pyta mnie, e, jak to jest możliwe, że jestem e, taki ogromny, e, więc przede wszystkim chodzi o dietę, tak? Dieta i trening. I dzisiaj pokażę Wam swój posiłek e, potreningowy. E, co jem po treningu? E, po treningu zawsze stosuję e, dziesięciolitrowego shake'a na masę. E, oczywiście będziemy potrzebować e, do shake'a e, prowit, jakakolwiek e, pasza. Ja mam tutaj e, dla byków, bo oczywiście jestem bykiem, nie stosujcie jakichś tam dla kurczaków, bo nie ma sensu. Stosujemy tak, no i wsypujemy parę kilo paszy. Asystenta poproszę tutaj, żeby przytrzymał. O. Paszę. Oczywiście do tego woda po parówkach anaboliczna. Żelatyna, jak wiadomo, żeby chroniła nasze stawy, bo jest to bardzo ważne. Jak ktoś nie stosuje deki, to może stosować żelatynę. I jajka. Jajka oczywiście stosujemy ze skorupkami po to, że skorupki mają po prostu dużo wapnia. Dużo ludzi ma problemy ze stawami właśnie jak bierze sterydy, że ludzie tam piszą, że kości nie, nie dają rady po prostu nadrabiać za szybko rosnącymi mięśniami, więc ja polecam stosować jajka ze skorupkami. Mamy dużo wapnia, ja nigdy nie miałem żadnych tam problemów ze stawami czy z kontuzjami. Do tego możemy zastosować kreatynę. Oczywiście zawsze stosuję, tutaj już wcześniej ją wsypałem do, do paszy profilaktycznie. No i na koniec oczywiście wszystko mieszamy. I tak przygotowaną masę oczywiście można sobie elegancko, jak w barze, to jest bar anaboliczny, białkowy, hop. I możemy sobie, hop, naszego shake'a przygotowanego niczym piwo z nalewaka przesączyć tutaj, żeby y, oddzielić y, tam jakiś groch, y, którego nie strawimy. Tutaj mamy y, pysznie przygotowany y, prowit, przesączony i możemy elegancko y, delektować się naszym y, anabolicznym napojem. Smacznego!
Tak jak widzicie, pokazałem wam tak naprawdę, jak wyglądały kiedyś bary mleczne. Tak wyglądały prawdziwe bary mleczne. Dużo wielkich chłop tam powstawało. No i oprócz tego taki shake, pamiętajcie, że też bardzo dobrze rozbija zrosty na barkach po sterydach, więc bardzo go wam wszystkim polecam. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Pozdrawiam was, trener personalny Paweł, specjalista z zakresu dietetyki, treningu siłowego i użytku sterydów. Pozdro.